Hello! W tym nagraniu zrobimy sobie zadanie z rozszerzenia. Mamy tutaj okrąg oraz prostą, która ma być do niego styczna, ale nie jest. Dlaczego? Ponieważ mamy tutaj parametr m. Ok, czyli czytamy polecenie. Dla jakich wartości parametru m okrąg i tutaj jest postać ogólna tego okręgu, czyli taki śmietnik i wszystko na jednej stronie równa się 0. Ok. Dla jakiej wartości parametru m okrąg jest styczny do prostej y równa się minus 1,5x plus m. I dlaczego tutaj jest m? To m sprawia nam, że nasza prosta porusza się góra-dół. Zobacz, jak to wygląda. Mamy tutaj symulację. No i jak się bawię tym parametrem m, no to ta prosta jest góra-dół, góra-dół. Tutaj widać ten okrąg, i tutaj jest środek okręgu. I zwróć uwagę, że istnieją dwie wartości, kiedy ta prosta jest styczna do tego okręgu. Jest tutaj u góry i tutaj na dole. Więc naturalną rzeczą będzie to, że będziemy mieli tutaj dwa rozwiązania. Będą dwa parametry m, dla których prosta będzie styczna. Ok, czyli jak to zrobić? Znalazłem tutaj śmieszny sposób, który może trochę wkurzyć Twojego nauczyciela, bo jest dosyć sprytny. Ale może masz fajnego nauczyciela i akurat y, uczysz się tego sposobu. Dobra, więc do rzeczy. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, żeby naszą prostą z postaci kierunkowej zamienić na postać ogólną. Czyli chcemy pozbyć się ułamków i przerzucić wszystko na jedną stronę. No to mnożymy razy dwa, dostajemy coś takiego, no i wszystko przenosimy na. Lewą stronę ze zmianą znaku, ale tutaj uwaga, zachowaj kolejność taką jak w punktach. Ok? Czyli najpierw idzie nam x, potem y. Tak samo, tutaj masz x, y, nie? no i cała reszta zdania. To jest taka ogólna konwencja na postać ogólną. Nie pojawia ci się to później w tańcu. Dobra, i to jest postać ogólna prostej. Co następne? Następne, co chcemy zrobić, to zamienić tą postać ogólną. Okręgu na postać kanoniczną. I ta postać kanoniczna ma bardzo dużo wspólnego z postacią kanoniczną funkcji kwadratowej, czyli też chcemy zwinąć to wzorem skróconego mnożenia. I jak to robimy? Zaczynamy od małych porządków, czyli ustawiamy x obok x y obok y. Nie, tutaj jest y kwadrat minus 2y i równa się 8 ósemkę przeniosę na drugą stronę ze zmianą znaku. I dobra, i co tu trzeba zrobić? Trzeba tutaj zrobić taki myk, że my chcemy to, my chcemy to wyrażenie z x, czyli x kwadrat plus 4x, zamienić na sumę podniesioną do kwadratu, czyli coś takiego, x plus c do kwadratu. No i to jest oczywiście wzór skróconego mnożenia, więc dostajemy x kwadrat plus 2yx plus c kwadrat. No i o co tutaj chodzi? Widzimy, że to, co stoi przy x w pierwszej potędze, to powinno być 4. Czyli przyrównujemy to do siebie. Co nie? I to pozwala nam znaleźć nasze C, jeżeli podzielimy przez 2x. Czyli to, co chcemy dodać do tego naszego niebieskiego tutaj, to jest C kwadrat, czyli 4. No to dodajemy, no ale też nie możemy sobie tak po prostu dodać, więc musimy też odjąć. I zwróć uwagę, że to tutaj się zeruje, więc my nie zmieniamy tak jakby wartości tego równania. Tak samo robimy w Y, nie będę już tego rozpisywał, zostawiam to jako ćwiczenie Tobie. I pozwala nam to zwinąć wzorem skróconego mnożenia w takie tutaj nawiasy. No i to, co wzięliśmy jakby w kredo, idzie na drugą stronę i tak dostajemy postać kanoniczną naszego okręgu. I co jest ciekawego w tej postaci kanonicznej? Z postaci kanonicznej możemy odczytać środek okręgu oraz promień tego okręgu. Zwróć uwagę że jak przyrównamy to co jest w nawiasie tutaj czyli przyrównamy zawartości nawiasów do zera no to dostaniemy kolejno x równy minus 2 i y równy 1 i to są właśnie współrzędne środka naszego okręgu i co jeszcze ciekawego tutaj jest popatrz, że to bardzo przypomina nam twierdzenie Pitagorasa, więc masz tutaj coś do kwadratu plus coś do kwadratu równa się coś bez kwadratu no właśnie, chciałoby się, żeby tutaj był kwadrat. No i właśnie jest tutaj kwadrat, bo to jest promień do kwadratu równy 13, czyli promień naszego okręgu to jest pierwiastek z 13. Ok. Okrąg i twierdzenie Pitagorasa to praktycznie jedno i to samo. No i co dalej? Mając środek promień oraz naszą postać ogólną, użyjemy sobie wzoru na odległość punktu od prostej. No i my zrobimy to tak. Dosyć dziko, że my, polit... my znamy promień tego okręgu, prawda? Więc my znamy jakby odległość tej prostej stycznej od środka okręgu. Więc my będziemy podstawiać do tego wzoru równanie naszej prostej, która ma być styczna, środek naszego okręgu i nasz promień jako odległość tego środka od prostej. Więc wracamy do naszego warsztatu i robimy tak. Bierzemy naszą postać ogólną. Następnie podstawiamy do niej współrzędne środka okręgu, czyli minus 2, 1. I co dalej? Teraz musimy policzyć sobie ten takiego Pitagorasa w mianowniku ze współczynników a i b, tej postaci ogólnej. Współczynnik a i b to jest to, co stoi przy x i przy y. Więc dostajemy pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat, czyli pierwiastek z 3 kwadrat plus 2 kwadrat. Czyli pierwiastek z 13. Ok, w porze. Naszą postać ogólną, ale bez równa się 0, podstawiamy do tej wartości bezwzględnej. Tutaj na dół wrzucamy nasz pierwiastek z 13, bo żeśmy obliczyli naszego Pitagorasa A i B. No i dostajemy równanie z wartością bezwzględną, z jedną niewiadomą, czyli oczywiście można to wyznaczyć. Mnożymy obie strony przez pierwiastek z 13. Po co? Żeby pozbyć się mianownika. No i po drugiej stronie dostajemy po prostu 13, bo pierwiastek razy pierwiastek się znosi. Pod wartością bezwzględną sobie wymnażamy, dostajemy minus 6 plus 2. Zsumujemy to, czy odejmujemy, jak to woli. No i dobra, i tutaj jest problem, bo mamy jakby minus nadmiarowy. No i ten minus możemy wyciągnąć przed nawias, no i my wiemy, że wartość bezwzględna to jest pierwiastek z kwadratu. A pierwiastek to jest potęga 1 druga, więc pierwiastek to jest potęga, kwadrat to jest potęga, więc wartość bezwzględna też jest potęgą. A potęgi mają coś takiego, że one są rozdzielne względem mnożenia, więc możemy tutaj mieć wartość bezwzględna z minus 1 razy wartość bezwzględna z tego, co tu zostało. No i wartość bezwzględna z 1 to jest po prostu 1, czyli odległość minus 1 od 0 na osi liczbowej. To jest 1, proste. Uprościło nam się równanie do czegoś takiego. Ja to 13 przy... sobie dam z drugiej strony, bo jestem przyzwyczajony, żeby tak rozwiązywać te równania. No i dostajemy dwie odpowiedzi, bo jest wartość bezwzględna. Jedna będzie dodatnia, druga będzie ujemna. No i tutaj dostajemy dwa proste równania liniowe, które rozwiązujemy tak jak na podstawie, i dostajemy dwa wyniki. I to tyle z tego zadania. To był eksperymentalny content. Miałem obliczenia przygotowane najpierw, a dodałem tylko komentarz. Dajcie znać, czy to się przyjmuje, czy nie jest tempo za szybkie i tak No i tyle. Na razie!